Otwieramy już ósmego listopada, także w najbliższą niedzielę. Dni otwarte będą trwały ósmy, dziewiąty listopad. E, otwarcie już będziemy od ósmej rano godziny, jednak oficjalne otwarcie, na które serdecznie zapraszamy wszystkich, będzie o godzinie trzynastej zero zero. E, będzie oczywiście tort, będzie poczęstunek, będzie kawa, ciastko, więc, e, na ten wspólny poczęstunek jak najbardziej zapraszamy. No a potem odbędą się takie drobne, małe zawody, e, gdzie do zgarnięcia będą przede wszystkim właśnie i karnety, i jakieś nasze klubowe fanty.
Pod okiem instruktora ten tort będzie można spalić od razu.
Yy, tak jest, tak jest, tak jest. To w ogóle jest dyspensa trenerska, także wszystko, co jest zjedzone słodkie na siłowni, oczywiście to jest dyspensa pełna, więc tutaj nie ma się tym co, co, co martwić. <laughs>
Co zastaniemy w nowym obiekcie w waszej sieci?
W nowym obiekcie przede wszystkim stawialiśmy na funkcjonalność. Po tych dziewięciu wspólnych latach i trzech lokalizacjach braliśmy wszystkie wasze rady, uwagi co do sprzętu, co do funkcjonalności i postaraliśmy się to wdrożyć. I z tego, co słyszeliśmy już od was, od osób, które tutaj miały okazję być, udało się to faktycznie wprowadzić w życie. Także przede wszystkim jest mocno rozwinięta strefa funkcjonalna, która cieszy się coraz bardziej większą popularnością. Zaczynacie coraz bardziej lubić właśnie strefę maty, powiedzmy, i wolnych ciężarów i zabaw z tymi ciężarami, ale mamy przede wszystkim również trawnik i sanie, czyli strefę pod e, słynny, który też się staje w ostatnich czasach e, Hyrox, trening Hyrox. Mamy narciarza, mamy bieżnię Air Runner, mamy airbike'a, więc ta strefa Hyrox jak najbardziej tutaj śmiga. Mamy też strefę wyłączoną dla kobiet, która jest troszkę taką przestrzenią bardziej, powiedzmy, intymną, gdzie znajduje się między innymi reformer pilatesowy, który też, jak wiemy, pilates cieszy się z dnia na dzień coraz większą popularnością. No i jest oczywiście też strefa fight, bo mamy wielu w Kępnie bardzo dobrych zawodników, e, którzy osiągają coraz większe sukcesy, więc żeby móc dać im przestrzeń do jeszcze lepszych treningów, do jeszcze lepszych wyników, jest dla Was specjalna stworzona strefa fight, na której będziecie mogli sobie i sparować, i potrenować.
Największą zaletą tego obiektu jest to, że będzie otwarty dla każdego dwadzieścia cztery na dobę.
Tak jest, klub jest w pełni zautomatyzowany, więc będzie dwadzieścia cztery siedem dni w tygodniu czynny. Co do sprzętu, jest to Life Fitness, także firma, którą wszyscy raczej znają, przede wszystkim również z naszej lokalizacji na Sportowej. Znają i chwalą i lubią. Także co do sprzętu będziecie zadowoleni. Wracając do automatyzacji klubu, będziecie mogli wchodzić sobie dwadzieścia cztery siedem dni w tygodniu, tylko skanując kod na bramce. Wszelkiego rodzaju zakupy karnetów odbywają się online, także Przychodzić i trenować. I oczywiście jak w każdym klubie naszym pierwsze wejście jest darmowe, je również sobie możecie w aplikacji odpalić. Tak więc przychodźcie, testujcie. No a w weekend oczywiście wstęp jest całkowicie darmowy. I jeszcze w weekend ważna informacja, bo przez sobotę i niedzielę będziemy wspierać akcję charytatywną dla Poli Betker. E, także zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Jest masa lokalnych przedsiębiorców, którzy wyrazili chęć udziału w tej inicjatywie, więc są naprawdę fajne rzeczy do wygrania. Możecie przyjść, wrzucić swój, swój, swoje, swoje w cudzysłowie trzy grosze do puszki i weźmiecie udział w loterii. Też nie oznacza to, że musicie przyjść i trenować. Także zapraszamy serdecznie do wsparcia i do obejrzenia. Mamy źródełko, z którego możecie czerpać wodę przez te dwadzieścia cztery godziny, tak żebyście spokojnie się, że tak powiem, mogli nawodnić. Co do sprzedaży wszelkiego rodzaju izotoników czy innych płynów, będzie automat vendingowy, który będzie dostępny również dwadzieścia cztery na dobę tutaj. I warto pamiętać, że już po weekendzie macie do dyspozycji aż cztery lokalizacje, cztery kluby sieci St eight Gym. Łącznie jest to ponad tysiąc osiemset metrów kwadratowych. W cenie macie darmowe zajęcia fitness na Wrocławskiej pięć, gdzie dysponujemy dwoma salami, między innymi cross i zajęciami fitness. Także dużo możliwości, warto z tego korzystać. Zapraszamy Was serdecznie.